Dzień dobry, Krzysztof Gasparski, komunikat sadowniczy kolejny, ten drzewiasty, 4 maja, wtorek 2021. Zacznijmy od tego, że jesteśmy po długim weekendzie, który nam zawsze dokucza. Zawsze nam dokucza, bo źle nam się później na palcach liczy te dni od oprysku do kolejnego oprysku. I jeżeli mamy dzisiaj wtorek, a komunikat zobaczycie jutro, jutro będzie padać, do piątku już jest blisko, do zabiegu znowu kolejny weekend będzie przeszkadzać, że przed weekendem to jest za szybko, po weekendzie będzie za późno. I to jest zawsze taka troszeczkę taki brak równowagi do tego, kiedy będzie kolejny zabieg. No, można powiedzieć, że pocieszające jest w tym to, że przy tak dynamicznym przyroście tkanki liściowej i tak zmiennej pogodzie, jaka ma miejsce właśnie teraz w tych dniach majowych, to te zabiegi powinny być zagęszczane i niejako po spełnieniu tych warunków później wrócić możemy w miarę do przyzwoitych zabiegów cotygodniowych. Na razie warto te zabiegi zagęszczać i uchronić się od presji tej zdradliwej, jeżeli chodzi o choroby i szkodniki. Jeżeli chodzi o tą presję, ona była i tutaj muszę powiedzieć, że wskazania stacji pogodowych nie w całym kraju doszły, jeżeli chodzi o parcha, do wskazań infekcji silnych, co nie znaczy, że te słabe mogły być lekceważone. Wiatry nam tu troszeczkę sprzyjały, owiewały szybko rośliny i te infekcje nie zawsze narosły do poziomu silnego, ale jeszcze raz wspomnę, słabe infekcje też potrafią być groźne, jeżeli presja ze strony zarodników, które jednak dojrzały i które się jednak bardzo mocno wysiewały, była bardzo duża. Stąd nie wolno tego lekceważyć. Te osoby, które nie zdążyły zrobić tych zabiegów na czas, powinny może sięgnąć nawet już po dawki interwencyjne, korzystając albo z samego delanu, albo z łączenia różnych substancji aktywnych. I tutaj mamy różne możliwości, natomiast jestem trochę przeciwnym, żebyśmy się z nich zbyt szybko nie wypstykali, jak to się przyjęło mówić. Szanujmy je, strobiluryny można gdzieś tam w okolicach końca kwitnienia stosować, anilinopirymidyny możemy się wspierać także w okolicach kwitnienia. Teraz może niekoniecznie jeszcze po niego sięgajmy, lepiej zawyżyć dawki preparatów kontaktowych. Natomiast tu od razu powiem, z delanami deficyt, z kaptanami deficyt. Można powiedzieć, że wszystko wskazuje na to, że tych produktów będzie w tym roku brakować.
Więc jeszcze wypada korzystać z trzeciej grupy typowych kontaktów, których też dni są pewnie policzone, bo jest to ostatni rok, czyli mankozeby. I warto tutaj po nie sięgnąć. One są pod różnymi nazwami, Indofil, choćby taki najbardziej Ditane. My ściągamy w tym roku, uczę się tej nazwy, bo potrafię ją zapomnieć, Dimitrios. Też mankozeb, można powiedzieć, skoro będziemy nim jeden rok handlować, to nauka pójdzie i na krótko starczy, ale Dimitrios to jest coś, co na ten rok stosujemy. Można to pomylić z Dionizosem. Dionizos to, przypomnę, jest odpowiednik Delanu, czyli Ditianon, a Dimitrios jest to mankozeb, czyli można powiedzieć odpowiednik Indofilu, Ditane, czyli taka konkurencja tutaj nastała. Jeżeli chodzi o zabiegi owadobójcze, czas szybko płynie. Mamy w tym momencie zielonego pąka, typowego już w wielu odmianach, ale w Idaredach już mówimy o różowym pąku typowym. Przypomnę, że różowy pąk to nie jest, kiedy zobaczymy pierwszy królewski zaróżowiony, tylko w zasadzie zielony pąk to jak się rozdzielą te pąki osobno i są wszystkie w takiej fazie zielonej, a typowy różowy pąk no to jest wtedy, kiedy wszystkie, i ten centralny, i te wokółku, tak jak na Idaredzie ładnie to widać, są typowo różowe. Często wiele odmian ma te fazy takie nie do końca jasne w nazewnictwie, ale są to do dopasowania. Lustracje są koniecznie. W tym fazie różowego, zielonego, różowego pąka, w tym przejściu to jest czas na stosowanie preparatów owadobójczych o dosyć szerokim spektrum działania. Możemy tutaj zastosować którejś z mospilanów, acetamiprydów w połączeniu z siltakiem. Wtedy mówimy o zwalczaniu i mszyc, i jakichś tam zwójek, i przy okazji jakichś przędziorków, i przy okazji jakiegoś roztocza innego, pordzewiacza, dajmy na to. Więc warto z tego korzystać, robić dokładnie lustrację. Muszę powiedzieć, że cały czas nie widzę specjalnie dużej presji ze strony szkodników. Natomiast jeżeli się okaże, że jest długie kwitnienie, a nie zrobimy zabiegu czyszczącego być może na ostatni moment przed kwitnieniem, warto wyczekać, to wtedy możemy mieć duże problemy i długo te kłopoty z mszycami choćby nawet, więc warto ten zabieg może troszeczkę odwlekać. Pytanie, jak długo? Na jutro, na środę zapowiadane deszcze, na czwartek zapowiadane wiatry, dalej pogoda w ogóle jeszcze jest niepewna, więc no nie możemy sobie wymyśleć, że a dobra, zrobię to 15, 13, 12 czy 10, bo uzależnieni jesteśmy od pogody. Należy wypatrzyć pogodę, wypatrzyć szkodnika, połączyć Te dwa punkty kreską i wykonać zabieg zwalczający te szkodniki. Natomiast muszę jeszcze powiedzieć jedną rzecz, przeskakując do innej grupy, choćby do drzew pestkowych, że ważne jest, żeby zwracać na program ochrony roślin. Mamy niestety nieszczęśliwie pewne zapisy, jeżeli chodzi o rejestrację środków ochrony roślin i to, co w śliwie jest zapisane, powiedzmy, na okres przed kwitnieniem, choćby Signum Switch czy Topsin, w innych uprawach, czyli powiedzmy w czereśniach czy w morelach, są zapisy, że może być to na pełnię kwitnienia albo na pokwitnieniu. A bardzo często korzystacie z tego samego opryskiwacza i ważne, żeby sobie to tak dopasować, żeby nie mieć z tego tytułu kłopotów. Także w śliwie mamy zapis przed kwitnieniem. Może to być szczęśliwie z uwagi na to, że w niektórych śliwach jest biały pąk, w niektóre dopiero zaczynają kwitnąć, a czereśnia już jest, powiedzmy, w niektórych odmianach w pełni rozkwitnięta, nie wiem, burlaty, dajmy na to, a te później jeszcze nie, więc można to jakoś połączyć, żeby za jednym zamachem to zrobić. Jeżeli chodzi o drzewa pestkowe, kwitnienie, zresztą nie tylko drzewa pestkowe, ale kwitnienie jest bardzo ważnym, a może najważniejszym momentem w ochronie drzew pestkowych. Jest tutaj duża presja ze strony raka bakteryjnego, jest tutaj duża presja ze strony brunatnej zgnilizny drzew pestkowych. No i przy okazji duża presja ze strony chorób kwiatów, czyli szarej pleśni. Warto tutaj wybierać produkty mocne, typowo dwuskładnikowe. Switch jest dwuskładnikowy, my tu mamy fludioksonil i cyprodinil. Znane substancje z różnych środków ochrony roślin, cyprodinil z Horusa kojarzycie, fludioksonil z Geoxe choćby. Signum, znane dwie substancje, boskalid i strobiluryna. Boskalid grupa SDHI, strobiluryna znana z Discusa choćby. Czy jeszcze możemy mówić o Topsin jednoskładnikowy, tiofanat metylu, ale przy ochronie drzew pestkowych w pełni kwitnienia możemy jeszcze mówić o Lunie Experience, grupa SDHI fluopyram i grupa układowych tebukonazol. Warto w tym okresie sięgnąć po dwie substancje aktywne, przypilnować, zwłaszcza że mamy przekropnie i nie zawsze temperatury odpowiednie. Sięgamy po opryski wieczorem, a wieczorem spada temperatura, dosyć mocno spada temperatura i wtedy warto skojarzyć pewne fakty, że na przykład strobiluryna w produkcie Signum działa w niskich temperaturach, albo cyprodinil ze Switcha też działa w niskich temperaturach, czyli można się w jakiś sposób w ten sposób ratować. Jeżeli jest ciepło, to oczywiście sięgniecie po którykolwiek z rozwiązań i jest to załatwione. Wracając do jabłoni, żebym nie odskoczył za bardzo, mamy fazę różowego pąka w niektórych odmianach, w Ajdaredzie choćby, a to jest okres, kiedy jest bardzo ważna walka z mączniakiem. I tu warto sięgnąć po produkty typu Kendo, Cindo, które działają nie i w niskich temperaturach, mimo że są produktami też o działaniu układowym. To jest taki paradoks, że można wyczytać w publikacjach, że 5 stopni nawet Celsjusza, co jest, że tak powiem, z punktu widzenia podejścia do stosowania układowych środków w zasadzie absurdem, ale że już wykazuje całkiem godne działanie, natomiast popołudniami, bliżej wieczora mamy temperatury kilkunastostopniowe, więc jest, jeżeli tylko się wstrzelimy między wiatry, jest możliwość zastosowania tego typu rozwiązań. I o szkodnikach mówiłem, mączniaku mówiłem, parch, kontakt cały czas, jeżeli trzeba, ktoś jest spóźniony, to podnieść dawkę kontaktu, oczywiście pamiętając, że w kaptanach ta dawka 2,8 kg jest już niedopuszczalna z punktu widzenia prawa. W tej chwili mamy 1,9 w kaptanach tą jako górną w granulowanych, a 3 kg, a nie 4,5, tak jak było to kiedyś w kaptanach tych pylistych. A szkoda, bo całkiem fajnie te górne dawki sobie radziły. Idąc do gruszy, grusza, co grusza? No, miodówka zaczyna się znowu pokazywać. Można to wypatrzyć, patrząc na pąki, że jakaś kropelka rosy jest widoczna, albo widzimy mrówki, które sobie tam już spacerują, a to znak, że mają po co przychodzić. To, że miodówki w tej chwili może nie widzimy do końca, no to jest wynikiem tego, że ona w tych zwiniętych listkach w gruszy lubi sobie tam siedzieć, a niekoniecznie nam się chce te liście rozwijać, zresztą one są dosyć delikatne na tym etapie. Dopryskanie też jest dosyć kłopotliwe. Jeżeli stosujemy Siltak, to Siltak tam nam wpłynie, natomiast pamiętajcie, że Siltak ma zadziałać szybko, wyschnąć, udusić, że tak powiem, wroga i na tym ma być koniec. Jeżeli mówimy o chłodach i zabiegach nocnych, to pamiętajcie, że ciągle możemy wykorzystać w tak niskich temperaturach, jakie są w nocy, preparaty oparte, znaczy tak zwane pyretroidy deka jest, dajmy na to 0,5 litra, jest to pyretroid deltametryna. Tak możemy to zrobić, wtedy nie łączyłbym tego właśnie z Siltakiem, tylko zastosował solo. Natomiast jeżeli to robimy w godzinach takich przyzwoitych wieczornych to i wiemy, że to będzie wysychać, to może to być któryś z mospilanów w połączeniu z produktem Siltak i wtedy i miodówkę, i jakąś owocnicę, i jeszcze kilka rzeczy możemy przy okazji uwalić. Jeżeli nie jesteśmy pewni działania jeszcze środków ochrony roślin, czy będą wystarczające, pamiętajcie, że możemy to działanie wzmocnić kaptan najmierka z fosforynami, czyli kaptan plus fosmagnum. Może takim połączeniem też być, który będzie nas wspierał w ochronie także przeciwbakteryjnej, a tutaj w gruszy i jakby nie było zaraza ogniowa i rak bakteryjny, dwie potężne, groźne choroby. I mimo że mamy już w czym wybierać, bo mamy Lunę Care, mamy przecież do kilkukrotnego zastosowania nawet w sezonie, możemy się tym ratować. Mamy fosforyny jako nawozy bakterio- i fungistatyczne, które też możemy dać w momencie, kiedy z tego nie korzystamy. Mamy Plantivax, który jest do bodajże 5 zabiegów w sezonie zarejestrowany w dawce 0,75, jeżeli chodzi o zarazę ogniową, i praktycznie ten moment kluczowy to jest faza przed kwitnieniem i drugi taki kluczowy po kwitnieniu. I teraz w zależności od tego, jak długie jest kwitnienie, tych zabiegów się robi więcej bądź mniej. Lećmy do tych drzew pestkowych, bo tutaj za wiele też nie możemy odpuścić, a czas biegnie. Rak bakteryjny dotyczy także drzew pestkowych i brunatna zgnilizna drzew pestkowych. Obie choroby lubią przeatakować w okresie kwitnienia, dlatego muszą być te sady zabezpieczone i idąc do, powiedzmy, czereśni, warto zrobić jeszcze lustrację na obecność właśnie choćby mszyc w okresie przedkwitnieniowym. Nie jest łatwo je wypatrzyć. Jeżeli są przyzwoite temperatury acetamiprydy, czyli mospilany, jeżeli są zimne możliwości wykorzystania produktu deka, czyli deltametryna, może tutaj być. Zwróćcie uwagę, że akurat w czereśni te dawki są praktycznie połowiczne, 0,125 jeżeli chodzi o acetamipryd, a 0,3 jeżeli chodzi o dekę, w momencie kiedy w jabłoni deka ma 0,5, a acetamipryd 0,2. Więc to widać, że spore mniejsze dawki, a przecież drzewa dużo większe. Brunatna zgnilizna akurat w czereśniach dobre, tak jak wspomniałem, na kwitnienie Luna, Switch, Signum. Te produkty powinny być wykorzystywane. Topsin polecaliśmy poprzednio, więc wydaje mi się, że należałoby jakąś rotację zrobić, ale jeszcze raz powiem, kwitnące, typowo kwitnące, sięgajmy po dwuskładnikowe. Topsin możemy zrobić tam, gdzie jeszcze nie ma tej presji tak wielkiej. Wiśnia.
Tutaj muszę się ukłonić w kierunku produktu Zato, na dziurkowatość praktycznie monopol. Natomiast cała reszta jest podobnie. Aha, nie, doszedł jeszcze tebukonazol w wiśni, której w czereśni nie mamy, czyli Tobias Pro. Ale jak ktoś ma bardzo duży problem z brunatną zgnilizną, to jeszcze jest nietypowy, mało znany produkt, jeżeli chodzi o produkcję wiśni, Kenia, który ma właśnie na tą chorobę rejestrację 0,9 litra, skuteczność w uprawach truskawek bardzo wysoka, jeżeli chodzi o choroby truskawki. Natomiast jeżeli chodzi o wiśnie, można powiedzieć mało wykorzystywany, więc swego rodzaju rotacja produktów jest i warto w tych sadach, gdzie się borykaliście Państwo z dużym problemem, w wiśniach to zastosować. Reszta Luna, Switch, Signum, dokładnie to samo, Topsin. I tutaj jest i w okresie kwitnienia, i w okresie też przedkwitnieniowym, czyli wiśnia, jeżeli ma białego pąka, a tylko niemrawo się pokazuje ten biały pąk, jeszcze jest tam całkiem mocno zielono, to można by było już tam w tym kierunku iść. Rejestracja insektycydowa jest praktycznie to samo. Deka, Decis, tutaj można powiedzieć dwie deltametryny można wykorzystać. Mospilany już w dawce 0,2, a nie tak jak w czereśni 0,125. I praktycznie tyle i wskakuje w nawożenie. Z uwagi na to, że kwitnienie to jest ten moment, kiedy w pełni roślina, że tak powiem, ma ogromne zapotrzebowanie, jeżeli chodzi o składniki pokarmowe z gleby. Kto nie dał, a jest okres przekropny, wilgotna gleba, zapowiadane kolejne deszcze, śpieszymy się z nawozami doglebowymi. Kto nie dał, błyskawicznie uzupełnia składniki w glebie. Natomiast dolistnie dajemy w okolicach kwitnienia nawozy algowe. Przed kwitnieniem możemy dawać magnezowe albo NPK, czyli Prohorti. Pamiętajmy, że dla wielu z Was jest wygoda stosowania. Mamy serię Avalon. Avalon różowy pąk, jeżeli chodzi o jabłonie. Można dać go lepiej trochę za wcześnie niż czekać na kwitnienie. Kwitnienie staramy się oszczędzać i nie wchodzić z takimi nawozami, a pogoda może nam dokuczyć. Natomiast jeżeli chodzi o drzewa pestkowe, w morelach, ponieważ już jest po kwitnieniu, więc Avalon po kwitnieniu, w wiśniach możemy dawać Avalon biały pąk, chociaż jeszcze tego białego pąka nie widać do końca. No i w czereśniach, tylko w późnych odmianach ten biały pąk moglibyśmy jeszcze wykorzystywać, bo te odmiany wczesne już nam w całości kwitną. I jeszcze jeżeli jesteśmy w okresie kwitnienia, to wspomnę, że MaxiFruit, jeżeli chodzi o firmę Timac, to jest taki produkt, który pod kątem stymulacji zawiązywania i później owoców to jest na balona i teraz na różowego pąka.
Były swego rodzaju doświadczenia zakładane przez doktor habilitowaną już w tej chwili Magdę Kapłan, która dużo czasu poświęciła akurat na połączenie giberelin i produktu MaxiFruit. One wyszły bardzo dobrze te badania. Na dzisiaj dziękuję. Pewnie będziemy się widzieć gdzieś tam na Facebooku i w SMS-ach, może nie widzieć, ale ten przekaz będzie słowny, bo dużo się może zmieniać w tym tygodniu. Natomiast nagranie oczywiście za tydzień. Do widzenia.